Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał związany z Świnoujściem i najnowszymi inwestycjami grupy Orlen. W Świnoujściu powstać ma pierwszy w Polsce terminal instalacyjny dla morskich farm wiatrowych. Za budowę odpowiadają wspólnie Orlen Neptun dwa oraz Zarząd Morskich Portów Szczecin i Świnoujście. Projekt został natomiast opracowany przez gdyńską spółkę W-Prohyd, specjalizującą się w infrastrukturze portowej i w budowlach hydrotechnicznych. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie gospodarka morska kropka p l pod tytułem Tak w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma wyglądać terminal instalacyjny Orlenu. Autor artykułu nie podpisał się. Jeżeli materiał Ci się spodoba, to zachęcam do łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Jak informuje portal gospodarka morska kropka p l, obiekt w Świnoujściu powstanie na terenie o powierzchni siedemnastu hektarów. Znajdą się na nim powierzchnie składowe, infrastruktura komunikacyjna, budynek administracyjno-biurowy. Dodatkowo wybudowane zostaną dwa nabrzeża, wysunięte o dwadzieścia pięć metrów na wodę w stosunku do istniejących. Inwestycja ma osiągnąć zdolność operacyjną na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak mówił Rafał Michalak, prezes spółki Orlen Neptun dwa, harmonogram jest dość napięty, ale jest realizowany w zasadzie bez większych opóźnień. Rafał Michalak powiedział także, że na placu trwają już prace przygotowawcze i rozbiórka starej infrastruktury. Trzeba będzie także oczyścić akwen z obiektów ferromagnetycznych. Część hydrotechniczną inwestycji realizuje Zarząd Morskich Portów Szczecin i Świnoujście. Przetarg na realizację tej części został zapowiedziany na czerwiec. Łącznie powstaną trzy nabrzeża. Dwa pierwsze będą mierzyć dwieście dziewięćdziesiąt i dwieście czterdzieści pięć metrów. W dalszej perspektywie powstanie dwustudziewięćdziesięciosześciometrowe nabrzeże. Nabrzeża będą miały zróżnicowaną nośność, sięgającą nawet do pięćdziesięciu ton. Cały terminal instalacyjny będzie zwiększał bezpieczeństwo energetyczne Polski. Będzie to kolejny, kluczowy element infrastruktury, który umożliwi rozwój nowego sektora gospodarki, czyli energii pozyskiwanej ze źródeł odnawialnych. W tym przypadku będzie to energia wiatrowa. Czysta energia z Baltic Power, pierwszej polskiej farmy wiatrowej na Bałtyku. Prąd popłynie już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jak czytamy na portalu strefa biznesu kropka p l w artykule pod tytułem Czysta energia z Baltic Power, pierwszej polskiej farmy wiatrowej na Bałtyku, popłynie już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Do rozwoju polskiej energetyki wiatrowej przyczyni się nie tylko budowa terminalu w Świnoujściu. Inwestycją bezpośrednio związaną z tym sektorem będzie też fabryka w Szczecinie, którą otworzy firma Vestas. Spółka wyposaży farmę wiatrową Baltic Power w siedemdziesiąt sześć nowoczesnych turbin o mocy piętnastu megawatów każda. W Szczecinie będzie wytwarzać elementy do tych urządzeń. Jak widać, zmierzamy do coraz większej dywersyfikacji energetycznej w Polsce. Wielu ekspertów też twierdzi, że przyszłością może być paliwo wodorowe i w tego typu źródła energii powinno się inwestować. Polska, co może wielu zaskoczyć, ma też bardzo dobre warunki do energetyki geotermalnej. W Polsce wody geotermalne występują pod powierzchnią na prawie osiemdziesięciu procentach terytorium kraju. Główne zbiorniki wód termalnych znajdują się na Niżu Polskim, czyli w pasie od Dolnego Śląska przez Mazowsze po Podlasie. Niestety na razie jest zbyt mało inwestycji związanych z pozyskiwaniem tego typu energii. Największą ciepłownią geotermalną w Polsce jest geotermia podhalańska. Jeżeli podobają Wam się tego typu materiały, to proszę podzielcie się tym w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.